Witam na kanale SkajNetSerwis Info. Już dzisiaj chciałem Was zaprosić na sobotę na godzinę 20. Będzie audycja na żywo SkajNetSerwis Info. Chciałem Was zaprosić na wideo rozmowę. Będzie można wspólnie porozmawiać o swojej pasji, jakim jest dronowanie. Będzie to rozmowa wideo, więc każdy będzie mógł się połączyć i porozmawiać w trakcie audycji. Będziemy mogli rozmawiać między sobą, podzielić się swoimi pasjami, przygodami. Także zapraszam Was na taką formę audycji. Myślę, że dopiszecie, że się zjawicie i że będziecie mieli <laughs> o czym opowiadać. Będę też pokazywał Wasze kanały, które macie. Każdy będzie miał chwilę dla siebie, żeby opowiedzieć właśnie o tym, czym jest jego pasja, jak sobie rozwija. Każdy widz mojego kanału też będzie mógł wejść chwilę, porozmawiać ze mną. Także zapraszam na spotkanie. Sobota, godzina 20, SkajNetSerwis Info. Pozdrawiam i widzę Was.